Hej. Wielkie podziękowania dla Stowarzyszenia Historyczno-Eksploracyjnego Księstwa Legnickiego. Podziękowania dla całego zarządu za zorganizowanie tak super, nie wiem jak to powiedzieć, przygody. Przygody z historią w tle. Wielkie podziękowania dla wszystkich chłopaków, których tam poznałem. I tych, co poznałem w tamtym roku i co przyjechali nowi. Dla wszystkich grup. I chciałbym osobiście podziękować poszczególnym osobom, którzy naprawdę zrobili dla mnie tak dużo. No nie mogę tu pominąć Pawła Katy, który do tej pory jestem wzruszony, to co zrobił dla mojego syna, ale jak i Adasia Itczaka, i Grzesia, i jego syna Wiktora, i pozostałych. Naprawdę Monika, no tak mi jest z wami miło, jak w rodzinie. Całe księstwo, wszyscy chłopacy, ja mam tylko 2 giga pojemności w głowie, ja nie pamiętam imion. Ale naprawdę, całemu księstwu, Mańkowi, no przecież cały szef, wszystkim wam dziękuję, naprawdę. Dziękuję wam za to, że jesteście. Bądźcie cały czas siłą taką, jaką jesteście, róbcie wszystko, bo naprawdę dobrze wam to wychodzi. Trzymajcie się razem i jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Ciężko nagrać, to jest chyba 10. dubel, bo wzruszony jestem. Jeszcze raz dziękuję wam za wszystko, naprawdę.
Chybisz już, to wiesz. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg i deszcz, to znamy już. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz, bracie, choć krucho jest.
Stary karabin twój brat jeszcze zadziwi świat. Będą znów piękne dziewczyny za wojskiem szły, a że w oczy deszcz, to nic. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg i deszcz, to znamy już. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz, bracie, choć krucho jest. Róża czerwono, biało kwitnie bez, choć było krucho, teraz dobrze jest. Wzgórza przeszliśmy, cało wróciliśmy, kuchnie polowe odnalazły się. Jeszcze na twarzach mamy z drogi kurz, lecz dziś ten marsz za nami już. Wzgórza przeszliśmy, cało wróciliśmy, czoło otrzemy, oczyścimy broń. Róża czerwono, biało kwitnie bez, oto, bracie, wędrówki kres.